Flicha TV prezentuje Heroes of the Storm. Szybka dawka informacji ze świata Heroes of the Storm przed nami. Ja nazywam się Adam Fliszkiewicz i zapraszam na HOTS News. Zaczynajmy. Nowe zasady dobierania graczy w szybkich meczach. Od 25 lutego minął już ponad tydzień, kiedy to Blizzard poinformował nas o obecnym systemie dobierania graczy i zaprezentował swoje przyszłe plany dotyczące tego systemu. Abatur, Cho'gall, Porucznik Morales, Męcik, Nowa czy też Zaginieni Wikingowie mają pojawiać się rzadziej w naszych drużynach. Są jednak pewne wyjątki, kiedy to do naszego zespołu zostaną przypisani dwaj gracze grający razem wyżej wymienionymi postaciami. Wtedy w drużynie przeciwnej również możemy spodziewać się otrzymania połączenia takich bohaterów. Poprawka funkcji automatycznego wyboru zostanie wprowadzona w ramach przyszłej aktualizacji. Dwa nowe portrety do zdobycia do naszej kolekcji. Pierwszy z portretów będziemy mogli zdobyć poprzez obejrzenie dowolnego finału regionalnego Heroes of the Storm. Jedyne, czego potrzebujemy, to połączyć konta Twitch TV oraz Battle.net, a po tym połączeniu do naszej kolekcji zostanie dodany ten świetnie wyglądający portret. Drugi portret natomiast zdobyć możemy, oglądając finały rozgrywek Spring Global Championship, które będą miały miejsce w Seulu od 1 do 3 kwietnia. Nie przegapcie tych okazji i zgarnijcie te dwa dodatkowe portrety do waszej kolekcji. Już tylko kilka dni potrwa promocja tygodniowa w Nexusie. Oprócz bohaterów i skórek do nich znajdziemy również dwa powracające wierzchowce. Prestiż cyrkowca za niecałe 10 euro oraz świnka skarbonka kosztująca 20 tysięcy sztuk złota. Zajrzyjcie do sklepu i zapoznajcie się dokładnie z promocjami w Heroes of the Storm. Promocyjne ceny trwać będą do 1 marca. 19 lutego zaznajomiliśmy się z podziałem na grupy oraz komentatorami regionalnych finałów sezonu ESL Heroes of the Storm Championship, którego finały będą miały miejsce w dniach od 5 do 6 marca podczas Intel Extreme Masters w Katowicach. Rozgrywki w HOTSa odbędą się nie w samym katowickim Spodku, a tuż obok, w Międzynarodowym Centrum Kongresowym. Zapraszamy do kibicowania. To już wszystko na dziś. Zapraszam do lajkowania na Facebooku, subskrybowania na YouTubie, pozostawiania komentarzy i do usłyszenia już wkrótce w kolejnych materiałach, które z odcinka na odcinek będą coraz lepsze. Adam Fliszkiewicz, cześć! Flicha TV prezentuje Heroes of the Storm.